I to w sumie chyba jest dobry moment na rozpoczęcie tego odcinka. Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy do Ożarów na brevet organizowany przez Race Through Poland. Właśnie tutaj w tym domku zaczyna się dzisiaj zabawa. dwieście kilometrów wokół Kotliny Kłodzkiej, wokół, w sercu Kotliny Kłodzkiej, bo tak też nazywa się ten brevet. Zapraszam Was na piękne widoki, moje umieranie, ponieważ nie mam formy. Nie udało się zrobić w tym roku formy do wiosny. Może do lata pójdzie. No i tyle. Jedziemy jak zawsze. Idziemy po kartę brewetową. Chyba biuro zawodów jest tu. Dzień dobry. Cześć. Czy tu można odebrać kartę brewetową czy coś w tym stylu?
Cześć, cześć. Można, zapraszam. Sabinka, dobra, zazwyczaj ona przybija, ale widzę, że jest zajęta, wiesz?
Będzie przybicie pieczątki przez samego Piko.
Nawet dwie dostaniesz, masz.
Wow. Czuję się, jakbym była w pracy.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Częstuj się śniadaniem, kawa, herbata.
Biuro, jak tam nastrój przed startem?
Przed jakim startem?
Przed przejażdżką, nie wiem. Przyzwyczaiłam się do nomenklatury y, maratonowej.
Brevet. No co, no tak, mamy trasę i sobie w nią przejedziemy.
Brevet.
Nie musiałem sam tworzyć śladu. I tyle, no. Co tu więcej powiedzieć? No płyniemy.
O której zjeżdżasz na metę?
No przed zachodem słońca.
O.
Chyba.
To proszę mi tutaj za ten zarezerwować ciepłą czekoladę albo kakałko i piwerko.
No, ale jak? A ty nie, ty nie jedziesz ze mną?
<laughs> Ej, ja i trener. No, kto trenował, ten trenował. <laughs>
Pozdrawiamy.
Generalnie jak to jest? Jak to powinno być? <laughs>
Znaczy nie, to też nie jest tak, że powinno być, ale taka jest... Takie... No bo jak brevet jest kwalifikacją na Paryż, Brest, Paryż, nie? No to każdy brevet ma jakiś, się tam trzyma tych przewyższeń P B P. No. A tutaj jest ciężko taki brevet zrobić. <laughs> W tym terenie.
A tu jest jak zawsze <laughs> ciekawiej. Umówmy się, że będzie na pewno ciekawiej.
No ale trzeba dostać jakąś, nie wiem, aprobatę, zgodę od nich?
Także
Czy to jest...
Tak, tak, to jest homologowane z A C P, z Audax Club, Audax Club Parisien. To jest francuski klub.
Okej, czyli...
Nie no, bo nie ma nakazu, wiesz, nie musisz mieć ilość kilometrów na ilość przewyższeń, ale wiesz, żeby generalnie każdy brevet jest kwalifikatorem do Paryż-Brest-Paryż.
Mhm.
Więc jeśli...
A to wystarczy jeden ukończyć?
Nie, trzeba zrobić dwieście, trzysta, czterysta, sześćset.
A.
Musisz zrobić cztery w przeciągu czterech lat, a P B P jest raz na cztery lata.
Ale u ciebie jest tak, że jak przejdziesz czterysta, dwieście, to już masz jak czterysta. <laughs>
<laughs> No może mamy tak.
Ale to jest sztos. Pierwsze trzydzieści kilometrów. No jest piękna traska. Objeżdżamy Kłodzko od południa, więc na razie jeszcze nie jest bardzo górzyście. E, początek jechałam z Anią Małecką. Teraz na chwilę się rozdzieliłyśmy, ale myślę, że zaraz znowu się spotkamy. No cudnie! O takie szosy nic nie robiłam. O, i miałam zakręcić i nie zakręciłam.
Moments later.
O, ja cię nie mogę. Ale to było... <laughs> Powiem szczerze, że trochę się wystraszyłam, bo tak w pewnym momencie odbiły te jelonki. <laughs> Ale to wygląda.
A few moments later.
Przyjaciółki. Bardzo dziękuję. No to mamy pierwsza piecząteczka. Hop. W ogóle nie czytałam, co tu jest na tej karcie wcześniej. <laughs> Może to ten czas. Miejsce cudne, ale ja póki dobrze się czuję, nóżka podaję, jedziemy dalej. Może jakiegoś żelka wciągnę. Kawka może na następnym punkcie. Jakoś mi się nie udało nagrać końcówki wyjazdu z pierwszego punktu kontrolnego. W zasadzie nie wiem dlaczego. No, pięćdziesiąt kilometrów w pięknych okolicznościach. Znowu będę się powtarzać. Myślę, że już przyzwyczailiście się do tego. Kolejny punkt za trzydzieści pięć kilometrów. No i tu już chyba zaczynają się większe podjazdy. Szpiki z nosa lecą, czyli wszystko w normie. A batonik pyszny. Peanut butter banana. Zajebiste, nie pyszne. Wow! I za słaba przerzutka. W sumie to dalej nie jestem głodna. <coughs> Ależ tu jest pięknie. Więc chyba jeszcze tutaj nic nie jemy. Następny przystanek jest na sto dziewiątym kilometrze. Zajazd Hubert. I to chyba będzie to miejsce na odpoczynek. No fajne to, fajne. Taka zabawa.
Zajazd Hubert nieco pechowo. E, <laughs> nastawiałam się na jedzenie. A pani powiedziała, że mają imprezę i co najwyżej mogę zjeść zupę kalafiorową <laughs> na dodatek. Więc będzie ciekawie. Kupiłam do tego dwie kolki. Zobaczymy, jak długo ujadę. Szkoda, no bo nie sprawdzałam sklepów po drodze i byłam pewna, że tam coś zjem. Ale najwyżej będzie cieniowanie. Może wreszcie, wej- <laughs> może wreszcie zejdę z tej tkanki tłuszczowej, nie? No. No i robi się jakby chłodno. Podobno od szesnastej zapowiadali jakiś deszcz. Ja w ogóle nie sprawdzałam prognozy pogody. Mam nadzieję, że mnie ominie. A jeszcze dziewięćdziesiąt kilometrów.
Four moments later.
Jest i zapora! Kajta kutka. Chyba dalej. Chyba to jest ta. Co to za firma? To jest firma Lop.
Lob Asa Alloy.
Taka firma. No to mamy. To jest czwarty punkt.
Trzeba odpowiedzieć na pytanie, jakiej firmie jest kłódka.
Czwarty punkt. <laughs> Tak. Ja robię zdjęcie, bo nie mam długopisu. Ale to wygląda... No nie widać, nie widać. A nie chcę mi się zatrzymywać.
One hour later.
No i mamy kluczowy podjazd brewetu. dziesięć kilometrów na Przełęcz Jugowską. Ciekawe, ciekawe, co to będzie. Trzeba jechać. Tu nie widać, ale mam banana. Ten banan ratuje mi życie. Sklep u pani Moniki ratuje mi życie. Teraz to już mogę jechać i jechać i jechać.
Tak sobie jadę z nóżki na nóżkę. W zasadzie trochę mi się nudzi, więc myślę, że to jest dobry pomysł i moment na to, żeby przy okazji wam powiedzieć o tym, co dzisiaj mam na sobie. Kto obserwuje mnie na Instagramie, gdzie serdecznie zapraszam, ten wie, że dzisiaj pierwszy raz mam na sobie zestawik z Assosa, który otrzymałam w ramach współpracy z Centrum Rowerowego. Jest to zestawik składający się ze spodenek, z bluzy i z nogawek, przeznaczonych właśnie na takie warunki jak teraz, jesienno, <laughs> wiosenno-jesienne. Mówi się podobno, że się nie testuje rzeczy na wyścigach, tudzież długich wycieczkach. No ale ja doszłam do wniosku, że to jest idealny moment na to, żeby właśnie sprawdzić, czy te rzeczy działają. W skład zestawu wchodzą spodenki o <laughs> dość prostej nazwie DYORA R S Spring Fall Bib Shorts. Co ciekawe, są to krótkie spodenki zrobione z nieco grubszego materiału, takiego trochę cieplejszego, który właśnie ma zapewnić nam komfort w temperaturach między osiem a piętnaście stopni. Przyznam szczerze, że na początku byłam dość sceptycznie do tego nastawiona, ponieważ w momencie, kiedy chcę w takiej temperaturze jeździć i jest dość chłodno, no to zazwyczaj wybieram spodenki trzy czwarte. No a tutaj ASSOS zdecydował się na zrobienie krótkich. E, dlatego postanowiłam od razu e, ten set zestawić z nogawkami. E, I to jest idealne. Nogawki też w wersji Spring Fall. I ten zestaw naprawdę dzisiaj e, spisuje mi się bardzo dobrze. Mm, obszerniejsza relacja i recenzja będzie za jakiś czas, jak trochę więcej tym pojeżdżę. Oczywiście na blogu, gdzie serdecznie zapraszam. Dzisiaj jedynie taka zajawka e, tych rzeczy, bo jest taki moment, kiedy te rzeczy najbardziej się spisują. I przyznam szczerze, że już dzisiaj mogę powiedzieć, że no, te spodenki robią robotę. Mimo tego, że na początku byłam bardzo sceptycznie do nich nastawiona.
Z takich ciekawych feature'ów tych spodenek to przede wszystkim wkładka, która specjalnie nie ma otworów wentylacyjnych, przez to zimne powietrze nie dociera nam do miejsc intymnych. No i też przód tych spodenek jest zrobiony ze specjalnego materiału, który jest również nieprzewiewny i to faktycznie jest odczuwalne. Natomiast cała tkanina pozostała e, podobno jest zrobiona tak, żeby z jednej strony grzała i odcinała nas od warunków zewnętrznych, a z drugiej strony również odpowiednio oddychała i pochłaniała pot. No dzisiaj temperatura <laughs> była dość ekstremalna, ponieważ na początku było około rano pięć stopni, a w ciągu dnia, jak zaświeciło słońce, to temperatura dochodziła do dwudziestu stopni. No i faktycznie jak było dwadzieścia, no to już musiałam ściągnąć nogawki, ale w spodenkach czułam się jeszcze dość komfortowo. Jeśli zaś chodzi o bluzę, to jest wersja U M A, U M A, tego jeszcze nie wiem, G T Spring Fall L S. <laughs> Napiszę wam tą nazwę na dole. To taka klasyczna bluza z długim rękawem. Z tyłu trzy kieszonki. Specyficzna z racji różnych materiałów w niej zastosowanych. Z przodu mamy nieco grubszy materiał, też taki szarpany, tak to się mówi, czesany, trochę grubszy. Z tyłu dla zapewnienia oddychalności na plecach jest cieniutki taki materiał, może nie z siateczki, ale taki cieńszy. No i faktycznie trochę to oddycha. Ja za wiele w takich bluzach nie jeżdżę. No i tu muszę też przyznać dzisiaj zaskoczenie, bo mimo że ta bluza nie jest jakoś wyjątkowo wiatroodporna, nie jest to jakiś windstopper, to dzisiaj na zjazdach, zimnych zjazdach całkiem fajnie działa. Pod spodem mam tylko base layera, yy, takiego bezrękawnikowego z Pedalet. No i tylko tą bluzę. Rano miałam jeszcze, yy, rano miałam jeszcze kamizelkę, no ale teraz jest tak ciepło, że nie trzeba zupełnie nic. No i przyznam szczerze, że też bardzo dobrze mi się dzisiaj jedzie. Co zresztą na pewno zobaczycie na obrazkach i na tym filmie. Także na razie to by było na tyle. Cały test We współpracy z Centrum Rowerowym, który wysłał mi, ze sklepem <laughs> Centrum Rowerowe, które wysłało mi cały ten zestaw. Szczegóły i konkrety pewnie za jakieś dwa tygodnie na blogu. Ale myślę, że jak zastanawiacie się nad kupnem, to już teraz można kupować. Dobra, myślę, że e, po obejrzeniu tego filmu, tego fragmentu będziecie co najmniej zmęczeni, tak jak ja teraz, więc może już skończę. No to jeszcze pięćdziesiąt kilometrów, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia kilometrów do końca. Tym razem życie ratuje mi pani Ania. Sklep spożywczy u Ani, Prince Polko. Na ostatnie dwadzieścia kilometrów. Nogi już bolą. O, bardzo bolą. <laughs> Ale już bliżej niż dalej. Rynek w Bardzie. No ładnie, ładnie. Nie wiem, czy to widać, ale na ostatnie pięć kilometrów Piko włączył nam deszcz. Taka wisienka na torcie.
Nie jadą, a jedzie!
Jedzie, jedzie. O, no to mamy to. Wow, wow, wow.
Brawo, brawo, brawo. Ale ci się udało!
No mówię, ostatnie pięć kilometrów włączasz deszcz każdemu.
<laughs> Cześć, <laughs> gratulacje.
Dziękuję bardzo za piękną trasę, za cudny dzień.
Ale się cieszę, super. Super.
Bosko, po prostu bosko.
W środku impreza, a ja małe podsumowanie. Ciekawe, czy tu coś widać. O, tu mnie widać. Super trasa, super organizacja. Tak naprawdę chyba y, cały ten vlog pokazał, jak było fajnie, więc nie wiem, czy jest cokolwiek podsumowywać. Jestem zadowolona z tego, jak mi poszło. Y, trochę na samym końcu nogi już bolały. Y, nawet pojawiły się skurcze. No jednak to jest taka pierwsza długa trasa w tym roku. Dobrze zaczęta wiosna. Nic tylko teraz jeździć dalej. No to chyba tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następne. Zapraszam oczywiście na wszystkie inne kanały social media. Dajcie suba. Mam nadzieję, że wreszcie te pięć tysięcy pęknie. A jak będzie pięć, to i potem dziesięć. Już mi się trochę język plącze z tego zmęczenia. No i co, do następnego. Zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, pa!